Piotr, o jednym z rodzajów dokumentacji, które w ogóle w instytucjach powstają. Zamówienia publiczne są dokumentacją, a zamawiający ma obowiązek te dokumenty właściwie przechowywać i archiwizować. Dla mnie jako też zarządcy dokumentacji ta archiwizacja zaczyna się w momencie zakończenia sprawy, którą jest zamówienie publiczne. Jest to jedna z spraw zamówienie publiczne, które pojawiają się w toku realizacji w ogóle postępowania i realizacji prawa zamówień publicznych. Państwo tu mówiliście o sprawozdawczości, to jest w ogóle inny rodzaj dokumentacji. Niewątpliwie wszystkie te rodzaje trzeba archiwizować. A jeśli mowa o archiwizacji, to okresy przechowywania tych dokumentów tutaj są niezmiernie istotne. Kłania się przede wszystkim jednolity rzeczowy wykaz akt, czyli klasyfikator dokumentacji i tam mamy kategorie dla dokumentów określone bardzo precyzyjnie, między innymi przez służbę archiwalną i o niej tutaj na kongresie trzeba pamiętać. Drodzy Państwo, przede wszystkim zamówienia publiczne to kategoria, czyli okres przechowywania pięcioletni, kategoria B pięć, ale już sprawozdania, o których mówili poprzedni paneliści, to już jest materiał archiwalny, czyli kategoria A.
Przerwę ci w tym momencie, bo zwróć uwagę, że w ustawie Prawo zamówień jest przecież wprowadzony zapis co najmniej cztery lata po zakończeniu umowy.
Dokładnie.
I teraz powiedz mi z tej strony, ty patrząc się na te dokumenty archiwalne, yy, masz u siebie te hasło B pięć, a tu w ustawie pisze cztery lata. To co będzie ważniejsze, ustawa czy twoje przepisy o archiwizacji?
No, dla mnie zawsze ustawa o Narodowym Zasobie Archiwalnym i Archiwach, ale drodzy Państwo, to o czym podmówię, co najmniej cztery lata. Dla mnie jest to kategoria B pięć, czyli pięć lat od daty zakończenia sprawy i tu jest wielka, szeroka dyskusja ogromna na temat, co to jest sprawa i kiedy ona się kończy. My też tutaj z kolegami w przerwie, przygotowując się do tego wejścia i spotkania z Państwem, na ten temat rozmawialiśmy i nie jest to sprawa prosta, kiedy ta sprawa się e, kończy, prawda, kiedy to ustalić. Na pewno ja mogę powiedzieć, że decyduje o tym fachowiec, tak? Czyli ktoś, kto się na tych zamówieniach publicznych jako sprawie zna, potrafi ten moment zakończenia sprawy wychwycić i dopiero te pełne pięć lat kalendarzowych, zgodnie z kategorią archiwalną tutaj potrzeba, żeby można było pozbyć się tej dokumentacji, czyli co najmniej pięć lat w archiwizacji elektronicznej i papierowej musi to być.
Ale dobrze, ale teraz jeszcze mi powiedz, czy jest jakaś różnica między tymi dokumentami papierowymi, do których dzisiaj się zamawiający przyzwyczaił, te teczki, segregatory cudownie wyglądają, w stosunku do tych archiwizacji elektronicznych?
Mhm.
Czy te okresy lat są jakieś różne, czy to jest tak wszystko tak samo?
E No, świetne pytanie. Nie są różne, są identyczne, ale praca potrzebna na archiwizację jest zupełnie inna. Drodzy Państwo, w systemach elektronicznych archiwizacji się nie odczuwa w ogóle, tak? Ona się dzieje na bieżąco, każdego dnia dopinając, załatwiając sprawę, prowadząc ją, Państwo dopinacie metadane i nie widać tej pracy archiwalnej.
Mhm.
Ona jest niesamowicie złożona w tej w systemie tak zwanym papierowym, kiedy kancelaria jest właśnie tradycyjna, prowadzenie dokumentacji tradycyjnej, wówczas się trzeba borykać z teczkami, opisem ich, spisami zdawczo-odbiorczymi, częściami metalowymi, et cetera, et cetera.
Mhm.
Paginacja i foliacja to są też takie pojęcia z tym związane.
Mhm.
No.